Małe króliczki oddam w dobre ręce, słodkie, miękkie, takie miłe są. W nowym domu czekać będą na czułe ręce, które przytulą je, które przytulą je. Nowe przyjaźnie zaczną tu, małe skoki, radosny ruch. Niech znajdą dom pełen miłości, z czułymi rękoma w ich codzienności, które przytulą je, które przytulą je.
Kochani, chcieliśmy się ponownie zwrócić do Was z prośbą o dom dla naszych małych króliczków. Już o tym mówiliśmy, ale to było na live'ie, więc tam jakaś słaba jakość była. E, mamy sześć króliczków do oddania. Małych sześć króliczków, jednego zostawiamy sobie. W sumie ich było siedem.
Tak, i one są właśnie takie biało-czarne albo biało-szare. Urodzone trzeciego maja, czyli dzisiaj mamy piętnastego, szesnastego czerwca, czyli króliczki mają gdzieś około sześciu tygodni, sześć, siódmy tydzień teraz.
Tak. I no muszę się wami, <laughs> z Wami podzielić tym, co dzisiaj e, odczułem w związku z tymi króliczkami. Mianowicie dostałem telefon. E, ile mam ty, a czy to było pytanie, czy może ktoś wziąć króliczki e, dla dziecka do ogrodu. Więc ja mówię tak, jak najbardziej. A ile tych króliczków? Jeden czy dwa? A ten ktoś mówi, a ile y, masz tych króliczków? Ja mówię, że sześć. No to wezmę wszystkie. No i umówiliśmy się na popołudnie, ale ścisnęło mnie w gardle, w brzuchu mnie zabolało i mówię tak, jak sześć królików? No rozumiem, dla dziecka jeden, dwa króliczki do ogrodu, ale sześć królików dla dziecka do ogrodu? To mi coś nie pasowało. I od razu wziąłem telefon, zadzwoniłem i powiedziałem, że nie. Nie, bo podejrzewam, że to nie są króliki do ogrodu, tylko króliczki na skonsumowanie. I zwracamy się jeszcze raz do Was z prośbą, bo nie chcielibyśmy, naprawdę nie chcemy i nie oddamy tych królików na zjedzenie.
E, może macie trochę miejsca w ogrodzie, żeby taki królik sobie latał, on jest kompletnie bezobsługowy. Jak jest na trawie, to, to praktycznie przez całe lato, przez całe lato taki króliczek jest bezobsługowy, a na zimę potrzebuje trochę miejsca i żywi się po prostu sianem.
Znaczy warto też, żeby miał jakąś budkę taką, żeby mógł się schronić przed deszczem albo przed wiatrem. Króliki też mogłyby paść taką ofiarą na przykład jakiegoś ptaka drapieżnego. One mają w sobie taki instynkt, że raczej przemykają, jeżeli jest na przykład jakaś otwarta przestrzeń, to przez taką otwartą przestrzeń króliczek sobie biegnie i on raczej gdzieś tak właśnie chowa się, czy pod drzewami, czy pod krzakami, czy pod, pod płotem. Dlatego warto, żeby taką budkę miał wyściełaną na przykład słomą. Natomiast króliki, te, tak jak tu mamy przecież tą uciekinierkę, Gaję, ich mamę, to jest króliczka, która no, zmusiła Krzysia do tego, żeby chyba wykorzystał wszystkie materiały możliwe do uszczelnienia ogrodzenia i tak zdarza jej się uciec. I ona nie wchodzi w szkodę, nie wchodzi w grządki. Bardziej tu właśnie można powiedzieć, że pomaga w tym, żeby nie rosły bardzo duże chwasty, czyli rośliny pionierskie, bo po prostu to wszystko odgryza. A to jest tak miłe, słuchajcie, jak możemy być razem ze zwierzętami, jak możemy obserwować ich zachowania, no to naprawdę to jest coś pięknego.
Dla nas każde zwierzę, czy to będzie kura, kaczka, czy królik, to jest tak jak kot, czy pies, czy chomik, czy ptaszek. Chcemy im dać jak najwięcej wolności. Właściwie, praktycznie rzecz biorąc, <laughs> one są uratowane przed śmiercią. Może nie mają tej wolności w tej zagrodzie tyle, ile powinny mieć, ale mają dużą dawkę wolności. Na jesień na pewno będą wypuszczone i będą sobie mogły chodzić po ogrodzie tak jak Gaja. I chcielibyśmy chociaż namiastkę stworzyć, mieć to poczucie, że, że poszły w dobre ręce.
Tak się przytrafiło, że Gaja była już kotna, jak to się mówi, kiedy do nas trafiła i któregoś pięknego dnia nagle zobaczyłam jednego najpierw małego króliczka. To był dla mnie szok, dla Krzysia też, nie mogliśmy w to uwierzyć po prostu, jak to się stało. A potem okazało się, że ich jest siedem i nie jesteśmy w stanie mieć aż tyle królików, chociażbyśmy chcieli. Natomiast no, oddanie ich właśnie po to, żeby zrobić z nich przysłowiową czapkę albo żeby przerobić na pasztet, to jest naprawdę niezgodne z naszymi mm, przekonaniami czy wartościami, dlatego też szukamy osoby o, te, o takim otwartym sercu, która no, mogłaby podjąć ten trud i wziąć królika, no bo mówisz, kochanie, że królik jest bezobsługowy, ale nie jest tak do końca, prawda, no bo też je, jeżeli na przykład ktoś nie chce, żeby królik tak po prostu biegał wolno po ogrodzie, no to trzeba zrobić dla niego jakąś budkę, jakiś kojec, czy na przykład wybieg taki większy, bo on przecież może mieć budkę i też wybieg taki, no nie wiem, no nie wiem, z trzy metry kwadratowe na przykład, prawda?
No mówię latem, no, no nie do końca, tak.
To już też będzie coś wspaniałego dla takiego króliczka i, no i trzeba też zadbać o to, żeby króliki miały karmę. Jest taka specjalna sucha karma, którą można dawać. No te wszystkie odpadki takie zielone, kuchenne, odpadki wa- po warzywach, obierki, to wszystko te króliki zjadają, a w zamian za to dają przecież obornik, ten naprawdę bardzo, bardzo taki dobry obornik króliczy, który możemy wykorzystywać później czy do kompostu, czy na grządki.
I kochani, jeżeli macie psa czy kota, to na pewno wiecie, co to znaczy współodczuwanie.
No.
Współodczuwanie to jest czucie jedności z tym zwierzęciem. My mamy coś takiego ze wszystkimi zwierzętami, nie tylko ze zwierzętami, z roślinami również. I nie mogłem sobie wyobrazić, że ktoś przyjedzie po te króliczki i wsadzi je w jakąś klatkę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i one będą tam w cudzysłowie dojrzewać do, do momentu, kiedy będą mogły być przerobione na jedzenie. Po prostu nie jestem w stanie tego przeżyć.
Jest to też cudowne przeżycie dla dzieci czy dla wnuków. Dzieci, zwłaszcza te, które mieszkają w miastach albo też i w takich okolicach, gdzie nie ma zwierząt takich gospodarskich, nie mają kontaktu po prostu z tymi zwierzętami. I jak tutaj przyjeżdża siostra moja z trzema małymi córeczkami, to te dziewczynki spełniają, spędzają cały dzień w zagrodzie ze zwierzętami. I noszą te zwierzęta, i głaszczą, i tarmoszą za uszy tak pieszczotliwie. Nam króliki nie pozwalają tego robić, ale tym dzieciom pozwalają. I te wszystkie zwierzęta tam po prostu cudownie spędzają czas. Więc jeżeli tylko możecie podjąć taki trud, w cudzysłowie, to znaczy przygotować dla takiego zwierzęcia teren i y, możecie nas wspomóc w tym, żeby po prostu wziąć takiego króliczka jednego albo dwa, to bardzo będziemy wdzięczni.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść Z pracy mej.